Kreatywne pisanie. Jak napisać bestseller. Rozdział 9. Inspiracje od najlepszych autorów. 9 stycznia wywiady z bestsellerami. Zagadnienia. 9.1.1 Kluczowe pytania do wywiadu. 9.1.2 Analiza odpowiedzi. 9.1.3 Źródła i platformy wywiadów. 9.1.4 Jak przeprowadzić skuteczny wywiad. 9.1.5 Użyteczność wywiadów. 9.1.6 Długofalowe korzyści. Wywiady z autorami bestsellerów to niezwykle wartościowe źródło wiedzy, które może dostarczyć inspiracji, praktycznych wskazówek i cennych lekcji dla pisarzy pragnących stworzyć własny hit. Analiza ich doświadczeń pozwala zrozumieć, jakie strategie i podejścia przyczyniły się do ich sukcesu. Poniżej przedstawiam szczegółowe aspekty związane z tym tematem. Inspiracja i motywacja. Pytania dotyczące źródeł inspiracji mogą ujawnić, co napędza autorów. Można zapytać, co zainspirowało Cię do napisania tej książki, lub jakie doświadczenia wpłynęły na Twoje pisanie. Odpowiedzi mogą dostarczyć cennych wskazówek na temat kreatywnego myślenia. Proces pisania. Pytania dotyczące technik pisania, jak na przykład, jak wygląda Twój proces twórczy, lub czy korzystasz z jakichś narzędzi do planowania, mogą ujawnić praktyczne aspekty tworzenia książki. Wiele bestsellerów korzysta z programów takich jak Scrivener do organizacji myśli i rozdziałów. Pokonywanie przeszkód. Każdy autor napotyka trudności. Pytania o to, jak radzili sobie z kryzysami twórczymi lub brakiem motywacji, mogą dostarczyć cennych lekcji dla początkujących. Przykładowe pytanie, jak pokonujesz blokadę pisarską? Wzorce sukcesu. Po przeprowadzeniu wywiadów warto zanalizować odpowiedzi, aby zidentyfikować wspólne cechy i strategie stosowane przez autorów bestsellerów. Na przykład, wielu z nich może podkreślać znaczenie planowania i organizacji w swoim procesie twórczym. Dostosowanie do własnych potrzeb. Wnioski płynące z wywiadów powinny być dostosowane do własnego stylu pisania i osobistych preferencji. Nie ma jednej uniwersalnej drogi do sukcesu, więc warto wybierać te elementy, które pasują do indywidualnych potrzeb. Podcasty. Wiele programów podcastowych skupia się na tematyce pisania i wywiadach z autorami. Przykłady to The Creative Penn lub Writer's Voice, gdzie autorzy dzielą się swoimi doświadczeniami i poradami. Blogi i strony internetowe. Istnieją blogi poświęcone pisaniu, które regularnie publikują wywiady z autorami. Przykład to blog Jane Friedman, który zawiera wiele cennych informacji na temat wydawania i pisania. Książki o pisaniu. Niektóre książki, takie jak On Writing Stephen Kinga, zawierają elementy autobiograficzne i refleksje na temat procesu twórczego, co może być równie wartościowe jak bezpośrednie wywiady. Przygotowanie. Przed przeprowadzeniem wywiadu warto dokładnie zbadać autora, jego twórczość i temat książki, co pozwoli zadawać trafne pytania. Przygotowanie pytań, które nie są zbyt ogólne, sprawi, że rozmowa będzie bardziej wartościowa. Elastyczność. Ważne jest, aby być otwartym na nowe wątki, które mogą pojawić się podczas rozmowy. Czasami najciekawsze odpowiedzi mogą wynikać z nieplanowanych pytań. Budowanie relacji, tworzenie przyjaznej atmosfery podczas wywiadu sprawi, że rozmówca będzie bardziej otwarty i skłonny do dzielenia się swoimi doświadczeniami. Warto zacząć od luźnej rozmowy, aby rozluźnić atmosferę.
Inspiracja dla pisarzy. Wywiady z bestsellerami mogą być ogromnym źródłem motywacji. Słuchanie o zmaganiach i sukcesach innych autorów może pomóc w uwierzeniu w siebie i w swoje możliwości. Praktyczne wskazówki. Autorzy często dzielą się konkretnymi technikami, które mogą być zastosowane przez innych pisarzy, od sposobów radzenia sobie z blokadą twórczą po metody organizacji pracy. Networking. Przeprowadzając wywiady, autorzy mogą nawiązywać cenne kontakty w branży, co może prowadzić do dalszej współpracy lub wsparcia w przyszłości. Tworzenie społeczności. Wywiady mogą przyczynić się do budowania społeczności autorów, którzy wspierają się nawzajem. Wspólne działania mogą prowadzić do organizacji wydarzeń, spotkań czy grup wsparcia dla pisarzy. Dokumentowanie doświadczeń. Zbieranie wywiadów może stworzyć cenny zbiór doświadczeń, który może być publikowany jako e-book lub artykuł, oferując innym pisarzom przystępny dostęp do wiedzy. Podsumowując, wywiady z bestsellerami są nieocenionym źródłem informacji i inspiracji, które mogą pomóc w rozwoju umiejętności pisarskich i strategii marketingowych. Poznawanie doświadczeń innych autorów pozwala na lepsze zrozumienie rynku i efektywniejsze podejście do własnej twórczości. Kreatywne pisanie. Jak napisać bestseller? Rozdział 9. Inspiracje od najlepszych autorów. 9 stycznia wywiady z bestsellerami.